Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie na porannym przeglądzie rynków. Dzisiaj zrobimy sobie podsumowanie tygodnia. No to zaczynamy. Zaczynamy standardowo od platformy Xstation 5 u brokera XTB. Świeczki tygodniowe. Ostatni tydzień na zielono, spore odreagowanie. Dzisiaj początek tygodnia negatywnie na czerwono. Otwarcie z luką bessy. Na razie sentymenty w Chinach są nie za ciekawe. Dobra, lećmy dalej. Japonia. Tutaj poprzedni tydzień na czerwono. Co ciekawe, spora świeczka czerwona, ale z dużym knotem od dołu, nawet większy knot od korpusu, no co oznacza, że uaktywnili się kupujący i teraz początek tygodnia próba kontynuowania tego odbicia. Nasdaq. Nasdaq poprzedni tydzień na czerwono. Zrobiliśmy nowe ATH, ale skończyliśmy z dużą świeczką, nie jakoś bardzo dużą w porównaniu do wielkości niektórych świeczek, jakie były wcześniej, ale ostatnio ruchy nie są zbyt duże, ale cały korpus na czerwono z minimalnym knotem od dołu. Teraz początek tygodnia próba odreagowania. Zobaczmy na S&P. Na S&P również czerwona świeczka, próba odreagowania na początku tygodnia. Na DAX-ie sytuacja podobna, choć kurs próbował na początku tygodnia trochę atakować, ale później został sprowadzony do parteru, zejście poniżej linii trendu spadkowego i teraz próba odbicia i testujemy tą linię od dołu. Na WIG20 zielona świeczka, odreagowanie, ale wpadliśmy w taką konsolidację między 2257 a 2331 euro USD. Tutaj też jesteśmy w konsolidacji po wyjściu górą z klina. Na razie nie ma sił na kontynuowanie wzrostów i osłabianie dolara i spadliśmy do 1,11 i gdzieś kumulujemy się w tym rejonie. Ostatni tydzień zniósł wcześniejszą zieloną świeczkę. Funt do dolara, zejście poniżej wcześniejszego lokalnego dołka, ustanowiony nowy dołek, ale minimalnie 1,238. Odreagowanie na koniec tygodnia, no ale widać, że to odreagowanie nie pociągnęło dalej, bo dziś na początku tygodnia czerwona świeczka i próba kontynuacji spadków, czyli dalej nam się funt będzie osłabiał prawdopodobnie.
Frank. Frank bardzo blisko oporu. Weszliśmy górą, przebiliśmy linię trendu spadkowego, ale testujemy górną bandę konsolidacji 3,86. O tym 3,86 to już mówiłem kilka tygodni temu, jak nie miesięcy. No i to 3,86 coraz bliżej, coraz bliżej. Jeżeli zostanie przebite, to tutaj niestety, ale możemy mieć większy wystrzał na franku i frank może nam zacząć szybciej drożeć. Im dłużej tu będziemy przy tej bandzie, im dłużej dana linia jest testowana, tym jest słabsza. Czyli moc tej linii będzie coraz mniejsza i ci sprzedający, którzy jeszcze są, będą się powoli wykruszali i potem mogą się przerzucić ze spadków na wzrosty, jak już nie będzie komu sprzedawać. Więc tutaj jest ryzyko, że ten tydzień będziemy mieli wybicie na franku. Ostatni tydzień zielona świeczka, ostatnie tygodnie, jak widzimy, na zielono. Można by tu wrysować trójkąt zwyżkujący. Górna banda konsolidacji. Jest duża szansa, że przebijemy 3,86. Na złocie przebiliśmy wcześniejszy lokalny szczyt, który był tam ustawiony dużo, dużo wcześniej, ale kurs nam powrócił. Ale widać, że świeczki są na zielono, pomimo tego, że kurs nam tutaj się dość mocno waha góra-dół. Przebiliśmy 1438, to pozytywne, ale wróciliśmy poniżej. Początek tygodnia na razie nic wielkiego się nie dzieje. Srebro. Na srebrze za to mega pozytywnie. Przebiliśmy 16 194 i kurs się utrzymał powyżej. Wyjście z konsolidacji, wyjście, przebicie linii trendu spadkowego. No naprawdę ostatni tydzień bardzo duże wzrosty na srebrze, duża zielona świeczka, która pokryła większość tych wcześniejszych świeczek. No i jest w porównaniu do tych wcześniejszych no największa. Patrząc wstecz, to dopiero tutaj gdzieś w 2017 świeczka spadkowa była taka duża. Może to być początek czegoś większego na srebrze. No chyba że takie lekkie odreagowanie i fejkowe wyjście górą, bo też trzeba na to uważać, żeby się nie załapać na fejkowe wyjście górą. Tak jak tutaj mieliśmy wyjście z konsolidacji na srebrze, już niektórzy witali się z gąską, a potem powrót do konsolidacji, utworzył się klin spadkowy i dopiero z niego wyszliśmy górą. I dopiero teraz mamy de facto potwierdzenie tutaj zmiany trendu, wyjście górą, powrót i przebicie ostatniego lokalnego szczytu, czyli mamy wyższe dołki, tu jest dołek, kolejny wyższy dołek, górka i tu nam się utworzy wyższa górka. Wyższe górki, wyższe dołki oznaczają trend wzrostowy i tak to wygląda na dziś na srebrze. Ropa próbuje odreagować i iść w górę. Dobra, przejdźmy teraz do kryptowalut.
Jesteśmy już na platformie TradingView. Świeczki tygodniowe również. Kontrakty na Bitcoina na giełdzie BitMEX. Ale zanim jeszcze o kryptowalutach, to taka szybka wzmianka odnośnie walut. Padła prośba, żeby coś powiedzieć na temat euro do złotówki. Więc może na szybko jeszcze przejedźmy sobie. Euro USD już omawiałem. Euro do złotówki. Euro do złotówki jesteśmy w konsolidacji, w gigantycznej konsolidacji tak naprawdę, która gdzieś się rozpoczęła w 2009 roku. I tutaj nie spodziewałbym się żadnych ruchów góra-dół, jeżeli nie będą jakieś zawieruchy na rynkach. A jeżeli przyjdzie jakiś większy kryzys, no to może się stać to, co tutaj mieliśmy. Osłabienie złotówki może być i niestety możemy z tej konsolidacji wyjść górą, ale przez cały czas, jeżeli nic się wielkiego nie będzie działo, to 4,30, 4,40, taki trójkąt rysowałem, gdzieś tam się te bandy nam trochę zmniejszają, ale 4,47 góra maksymalnie, 4,15 dół, a tak naprawdę oscylujemy w okolicy 4,30 przez cały czas i to większych zmian nie przewiduję, jeżeli nie podzieje się coś na rynkach. Frank do złotówki już mówiłem, że blisko górnej bandy konsolidacji to możemy wyjść górą. Funt do złotówki i tutaj jesteśmy przy dolnej bandzie, też jakaś konsolidacja, ale tak naprawdę funt nam się osłabia przez Brexit, no i to też widać w stosunku do złotówki. No i ten trend może nam się utrzymywać, ten funt może się osłabiać, ale może się to zmienić i może być bardzo mocne odbicie dla tych, którzy by chcieli się pozbywać funta, bo nam się osłabia, no to może się okazać, że ten Brexit wyjdzie na dobre Brytyjczykom, a na razie funt do tego czasu może się osłabiać. Może się okazać, że Brexitu nie będzie też. Tu jest dużo niewiadomych. I jeszcze dolar do złotówki. Tu też jesteśmy w gigantycznej konsolidacji, ale dolar ogólnie się umacnia. Tak jak mamy euro USD, gdzie kurs idzie w dół, dolar umacnia się w stosunku do euro, tak samo dolar umacnia się w stosunku do złotówki, no skoro mamy gigantyczną konsolidację na euro PLN. No i ten dolar powinien się przez cały czas umacniać do momentu, kiedy nie nastąpi zmiana trendu. A to widać, trend umacniania dolara jest dość długi. Także tutaj ten dolar może w najbliższym czasie się jeszcze umacniać, ale widzimy, że i tak jesteśmy w sporej konsolidacji przez ostatnie lata i 3,75, 3,85 i gdzieś ten przedział też jakichś większych ruchów tu bez większego kryzysu i większej zawieruchy na rynkach nie widzę. Dobra, wracając do Bitcoina. Ostatni tydzień odreagowanie.
Ustanowiliśmy lokalny dołek. Teraz próba kontynuowania. No na razie tak trochę słabo. Dzisiaj na lekkim minusiku. No ale zobaczymy, jak się sytuacja rozwinie. Były spore spadki. Ostatnia niższa górka. Teraz wrysował nam się prawdopodobnie niższy dołek. Tu jeszcze nie wiadomo, czy ta świeczka będzie... Jeżeli... O, teraz trochę odnośnie analizy technicznej świeczek. Jeżeli ta świeczka, korpus tej świeczki wyjdzie powyżej tej świeczki wcześniejszej, no to tutaj już będziemy mogli sobie rysować dołek. Tak naprawdę nawet nie musi korpus, tylko góra świeczki, czyli szczyt. Najwyższa wartość tej świeczki, jeżeli no musi przebić tak naprawdę poziom 1180, gdzieś coś koło tego. Jeżeli wyjdziemy w tym tygodniu powyżej 1180, no to tu będzie można sobie zaznaczyć, że mamy dołek. No jeżeli nie, to ten dołek może nam się jeszcze pogłębić. Dobra, czyli co? Czyli na razie nie wiadomo, bo jesteśmy no, bliżej górnego ograniczenia tej świeczki, górnej wartości z poprzedniego tygodnia niż dolnej i tendencja jest bardziej na kontynuowanie tego odbicia, ale początek tygodnia taki niemrawy trochę na kryptowalutach i część podbijało. Binance Coin ładnie odbił o wiele lepiej niż Bitcoin. Widać, że początek tygodnia już przebił sobie szczyt z poprzedniego tygodnia i tu można wrysować sobie już dołek. Ale na Binance Coinie nie zaliczyliśmy niższej górki. Tu przez cały czas mamy wyższe górki. Jak popatrzymy sobie na wykresie tygodniowym, górka, dołek. Górka, dołek, górka i tutaj tak naprawdę teraz już mamy dołek. Tylko zauważcie, że mamy wyższe górki, ale nagle zrobił nam się niższy dołek od tego wcześniejszego, więc to już jest też taka żółta lampka się zapala, niższy dołek od wcześniejszego dołka, że może nam kurs nie dojść do nowego ATH na Binance Coinie, tylko gdzieś poniżej tego, na przykład w okolicy wcześniejszej górki i wtedy utworzy nam się taka głowa z ramionami, a głowa z ramionami to jest nic innego jak po prostu niższy dołek, niższa górka. Dlatego jest duża szansa, że wtedy trend nam się odwraca, no skoro mamy niższą górkę. To, co się zrobiło na Bitcoinie, niższa górka. Tylko akurat ta wcześniejsza górka, jaka była z lewej strony, jest bardzo niska, więc tutaj nie da się wrysować głowy z ramionami, chyba że jakoś bardzo, bardzo przechyloną. A tutaj gdyby się okazało, że kurs nam dojdzie do powiedzmy 35 dolarów za BNB, no to będzie można sobie klasyczną głowę z ramionami wrysować. Jeżeli nie przebije ostatniego ATH, no to będzie szansa niestety na kontynuowanie spadków. Reszta krypto przez cały czas podąża za Bitcoinem. Jak popatrzymy sobie na dominację, to dominacja Bitcoina tutaj rośnie. A kiedy zaczęła spadać? No zaczęła spadać, kiedy nam się tutaj zaczęła tworzyć bańka na Bitcoinie. Początek 2017 roku uaktywniły się wtedy altcoiny, a wcześniej Bitcoin prawie 90, no prawie 100% praktycznie kapitalizacji. I dopiero wtedy się uaktywniły altcoiny. Nie wiem czemu teraz padają takie słowa, że nie będzie już kolejnego sezonu altcoinów. No dla mnie by to było dziwne, skoro już w 2017, gdzie tak naprawdę jeszcze, żeby kupić altcoiny, trzeba było kupować za bitcoiny. A teraz już możemy sobie spokojnie dużo altcoinów z pierwszej dziesiątki kupować za fiaty. Nie musimy do tego aktywować bitcoina, więc jest to o wiele prościej, więc kolejny sezon na altcoiny jest o wiele łatwiej zrobić niż to było wcześniej. No ale takie jest moje zdanie. Także jak najbardziej ten sezon przyjdzie i wtedy prawdopodobnie też będzie początek kolejnej hossy, kiedy właśnie to samo co na złocie i srebrze dominacja, pokażę może jeszcze ten wykres dominacji złota nad srebrem, gdzie mamy szczyt tej dominacji, ostatnio tak było i wtedy może się zacząć hossa na kruszcach. Czy faktycznie tak będzie, zobaczymy z perspektywy czasu, ale może faktycznie nam się już hossa na kruszcach zaczęła. Podobnie z kryptowalutami. Jeżeli dominacja bitcoina zacznie spadać, wtedy możemy mieć początek kolejnej hossy na kryptowalutach. Dobra, to tyle. Przejdźmy teraz do komentarzy do komentarzy. Radk napisał: widzę, że nadal w formie, bezpalczasty. Plansza ciekawa, może oznaczać, że tak jak kropla drąży skałę, tak jeszcze dużo czasu, pracy i regulacji upłynie, nim krypto zawita pod strzechę. Wiele projektów do tego czasu przepadnie z głośnym pluskiem jak kamień w wodę, a teoretyczne, niezrealizowane zyski będą topnieć kropla po kropli. No ja nie wiem, skąd ty to bierzesz, takie przenośnie te metafory, ale naprawdę czasami są bardzo ciekawe i dość trafne.
Jamilo napisał, no to może opowiesz, jak kontrolować emocje w takiej długiej pozycji, na przykład na srebrze, bo ja niestety znów długo trzymać nie umiem. Tutaj przy okazji tego pytania, że trochę to rozwinę. Jak kontrolować emocje? Można by podejść na przykład do jakiegoś wirtuoza, na przykład jakiegoś skrzypka, spytać się, jak ty to robisz, że tak dobrze grasz? No i co on może odpowiedzieć? No stary, siadam rano o 6 rano, trenuję 3 godziny, potem robię sobie przerwę, coś zjem, potem 2 godziny, potem jakiś obiad i potem 4 godziny trenuję, nie? I tak od 30 lat już. Aha. No właśnie, tak to wygląda. Trening, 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 trening czyni mistrza. Dlaczego w inwestowaniu jest inaczej? Dlaczego ktoś, kto nagle siądzie sobie do komputera, kliknie sobie buy, w ogóle w losowy sposób, może zarobić miliony albo stracić wszystko? No właśnie, i to jest takie zgubne. To jest to, o czym znowu nie usłyszycie na kursach. Nie usłyszycie tego, że bardzo łatwo jest, czy bardzo łatwo, przez przypadek, bardzo łatwo można zarobić na inwestycjach, kupując cokolwiek ślepy traf, to tak jak w totolotka. Ktoś może nie mieć w ogóle pojęcia o totolotku, a sobie kupi kupon i wygra. Że na giełdzie też może ktoś nie mieć pojęcia w ogóle o giełdzie, o niczym, ale sobie coś kupi nagle tak i potem będzie to trzymał przez 20 lat i się okaże, że nagle zarobił. No to chodzi, że niestety bardzo <laughs> duże znaczenie ma tutaj, ma przypadek w inwestowaniu. No i można nabrać złego przekonania, że potrafimy inwestować, że potrafimy tradować, uprawiać day trading, bo zarabiamy. Ale może się okazać, że to jest czysty przypadek, w 99% to jest przypadek, a nasze umiejętności to jest 1%. I w dłuższej perspektywie no nie ma opcji, że weźmiecie sobie skrzypki i zagracie lepiej skrzypce i zagracie lepiej niż gość, który trenuje od 30 lat po 8 godzin dziennie. I tak samo w tradowaniu, w inwestowaniu. Przez cały czas ludzie się tak wymieniają, że większość odpada, 99% odpada i mało kto jest w stanie się utrzymać latami z inwestycji w tradingu. No bo to jest bardzo ciężka praca po pierwsze, a dwa, dopiero po jakimś czasie niektórzy zauważają, że o, zacząłem przegrywać, ale jak? Przecież myślałem, że już taki dobry jestem. No nie jesteś taki dobry, jak nie spędzisz długich lat i długich godzin na treningu. No naprawdę to potrzeba, żeby wygrać z innymi, no to i startujecie, konkurujecie z innymi ludźmi, z milionami ludzi na całym świecie, którzy chcą wygrać, którzy zjedli zęby na inwestowaniu. Oni siedzą po kilka godzin dziennie od kilkudziesięciu lat. Jak siedzisz kilka minut dziennie od kilku dni, no to nie spodziewaj się, że zarobisz miliony. No i właśnie to jest klucz tego wszystkiego, Że nie usłyszycie tego na żadnych szkoleniach, może na jakichś usłyszycie, ale w większości nie, że większość zależy od was, że musicie siedzieć, siedzieć, siedzieć i uczyć się, trenować, praktykować, bo to jest kluczem do sukcesu. Czyli wracając do tego pytania, jak kontrolować emocje? No po prostu trenuję to. Jak zakładam jakąś pozycję, jestem związany z nią od momentu założenia pozycji, emocjonalnie jestem związany. I teraz te emocje z biegiem czasu, jeżeli gram w dłuższej perspektywie czasu, te emocje maleją. No pierwszego dnia gdzieś o tej pozycji myślę, drugiego, trzeciego sprawdzam, potem już tak nie sprawdzam, potem już o tym nie myślę. No i wydaje się, że tak, kontroluję emocje, kontroluję sobie tą pozycję i nie myślę. No i znowu to jest kolejna pułapka, na którą się łapie 99% młodego narybku, bo już myślą, że już złapali byka za rogi i jadą na nim. A tu nagle jakaś niespodziewana akcja na rynku i kurs jest korekta. Czyli powiedzmy gramy longi, długą pozycję, jest korekta, niezgodnie z tym, co przewidywaliśmy. I emocje zaczynają wracać. Już myśleliśmy, że kontrolujemy, nie interesujemy się tą pozycją, ale wraca. A może jednak źle? A może jednak tą pozycję należałoby zamknąć? Mam już na plusie 2,5%, no prawie, prawie 3, może zamknę już. No właśnie, i co wtedy zrobić? No tak, po pierwsze, jak nie mamy planu, no to już w ogóle wiadomo, gdzie jesteśmy. Więc plan to podstawa, żeby przed otwarciem jakiejkolwiek pozycji. No i teraz nawet jak mamy ten plan, załóżmy, że już plan mamy, tak, gramy, mamy stop lossa, mamy take profit mniej więcej założony, mamy czas inwestycji, wiemy, ile możemy stracić, wszystko jest przeanalizowane, ale mimo wszystko przychodzi taka sytuacja, że zaczynamy nabierać wątpliwości. Wchodzimy na jakieś fora, czytamy jakieś newsy i tam mówią no coś innego. My coś innego założyliśmy, ale tam mówią coś innego. Kto ma rację? Czy ja mam rację? Sobie założyłem jakiś plan? Zaraz, ale przecież ja jestem jakimś tam pyłkiem małym, to w ogóle, to przecież oni tam już siedzą w tych inwestycjach tyle lat, może oni mają rację. I znowu poziom emocji zaczyna rosnąć. A może jednak tą pozycję trzeba zamknąć. Skoro oni mają rację, a nie ja mam rację. No i teraz, kto ma rację? Czy ja mam rację, czy cała reszta ma rację? Ci, co opowiadają różne historie na YouTubach, na stronach telewizji. No w większości przypadków te osoby, których oglądacie, czytacie, nie mają pojęcia o tym, co robią, ale fajnie opowiadają i wydaje im się, że coś tam robią. Nie potrafią zarabiać na rynku, ale potrafią fajnie opowiadać. Więc Porównując się do nich, jeżeli wy odrobiliście lekcje, lata spędzone na rynku, zęby zjedzone, wyciągnięte wnioski z porażek, nie popełniane podobnie tych samych wniosków, więc powinniście zakładać, że wy macie rację, oni nie mają racji, no bo oni tylko fajnie opowiadają, więc przeważnie ich przepowiednie się nie spełniają. Ale co w momencie, kiedy jakby jesteście w opozycji do kogoś, kto faktycznie zarabia na rynku, siedzi już lata, zarabia na rynku i on ma inne zdanie niż wy. No właśnie, i znowu poziom emocji idzie w górę. No i tutaj już nie ma prostej odpowiedzi, bo tak naprawdę wchodzi w grę moda. Czyli co? Nie wiadomo, co lud wybierze. Czy rzuci się na rynek i będzie kupował bez opamiętania, czy nagle zacznie sprzedawać w panice, bo akurat, nie wiem, albo jakieś wydarzenie będzie. Jakiś czarny łabędź przyleci. I tutaj w danym momencie wy możecie mieć rację i ktoś inny, który gra w przeciwnym kierunku, też może mieć rację, bo jeszcze rynek nie zdecydował, w którym kierunku pójdzie, więc albo wam zostanie wybity stop loss, albo jemu. Więc jeżeli macie stop lossa, no to czujecie się bezpiecznie. Zakładacie, że możecie przegrać, bo po to jest ten stop loss. Ale te założenia były przemyślane, zrobiona dogłębna analiza, lata praktyki. Więc podsumowując, praktyka, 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 jeszcze raz praktyka i uczymy się, jeżeli chcemy faktycznie coś inwestować, można sobie przyspieszyć tą naukę, day trading. Tutaj sobie też próbujemy kontrolować emocje na krótszych pozycjach, potem możemy sobie to przedłużać, przenosić na większe pozycje, inne, dłuższe. Dywersyfikujemy, staramy się wyciągać wnioski, staramy się nie popełniać tych samych błędów. Tutaj wchodzi cała masa schematów, które jak zmienimy sobie jeden schemat, to efekt uboczny będzie taki, że coś nam się poprawi gdzieś indziej, może w życiu osobistym. Jeżeli będziemy wspierać negatywne schematy, to gdzieś nam się pogorszy, pewno w życiu osobistym. No jakby nie ma od tego ucieczki i nie da się tego przerobić w 5 minut. Nie zostaniecie tutaj skrzypkiem światowym w 5 minut. Tak samo nie zostaniecie mistrzem tradingu w 5 minut. Dobra, to tyle na dzisiaj. Niech ten ślimak symbolizuje to, że jednak potrzeba trochę czasu, żeby w dłuższej perspektywie zarabiać dobre pieniądze. Dzięki, do usłyszenia i miłego tygodnia, udanego, udanych trade'ów i wytrwałości. Do zobaczenia, do następnego razu.